Już po raz czwarty zarówno specjaliści, jak i przedstawiciele firm zbożowo-paszowych nie tylko z Polski, ale również z Europy Środkowo-Wschodniej spotkali się na Polish Grain Day, organizowanych przez Izbę Zbożowo-Paszową. Jesteśmy w Arkadach Kubickiego, gdzie poruszone zostały najważniejsze tematy dotyczące rynku zbóż.
Oczekujemy na nowe przepisy, A T M-y, E U D R-y i to jest nie wiadomo, dlatego że nie wiemy, na czym stoimy i to jest taki okres zawieszenia i ciszy, tak? Ani nie sprzyja to firmom handlowym, ani nie sprzyja firmom paszowym, bo nikt nie wie, w jakim kierunku rozwinie się rynek.
Znaczy jest taki duży problem, marazm, jeśli chodzi o rynek. To nie tylko w Polsce, można powiedzieć, że to jest problem już trochę ogólnoświatowy, a na pewno europejski. Jest problem z popytem, jest problem również z podażą tego surowca, tak? Czyli ten rynek jest bardzo ograniczony w tym momencie, są niższe wolumeny, no to mówiliśmy w trakcie tej naszej konferencji, no to polska pszenica Expo sześćdziesiąt procent niżej, tak? No to są duże liczby, a jednocześnie no, nie widać w tym momencie tego światełka w tunelu.
Ci rolnicy, przynajmniej z punktu widzenia dzisiaj obowiązującego, czy tej formy rozporządzenia deforestacyjnego, które ma zacząć być stosowane od początku przyszłego roku, będą mieli pewne obowiązki, będą musieli generować pewne oświadczenia, w których będą musieli wskazywać geolokalizację działek.
Nie mamy w dalszym ciągu dużego popytu eksportowego. Mamy w kraju nadwyżki zbóż, zwłaszcza nadwyżki pszenicy, natomiast ta pszenica jest w Polsce na tyle droga w Polsce, że nie jest konkurencyjna na rynkach światowych. W dalszym ciągu na rynkach światowych dużo tańsze są pszenice z Rumunii, z Bułgarii, z Ukrainy, z Rosji, więc nie jesteśmy w stanie konkurować z tymi, z tymi krajami.